Świetnie, że znowu się pobieramy.
No, wreszcie nie będzie nam nikt przeszkadzał.
Mm. A, jeszcze nie możemy się całować na co ja.
A no, jeszcze nie.
O, chyba jedzie szofer. Mm. Zapraszam młodą parę. Niestety tabliczka niestety jest zniszczona. Będzie nam trochę wypadała. Po drodze może nam troszeczkę ona y, utrudnić, ale jak tu ją zostawimy, to nic się nie stanie.
No dobrze.
Dobrze, to jedźmy. Ja się cieszę. Co, państwo znowu biorą ślub? O, chyba tamten drugi był nieudany, prawda?
No tak.
O, już tutaj? Tak. Życzę tym razem udanego ślubu.
Och, znów będę musiała patrzeć, jak się pobierają. Ech, wejdę tu niestety. Chcę to zobaczyć. Może znowu im przerwę?
Spotkaliśmy się tutaj, by połączyć więzem małżeńskim te dwojga kochających się osoby. Zanim złoży, złożą sobie oni przysięgę małżeńską, czy jest ktoś, kto sprzeciwia się temu małżeństwu?
<laughs>
Nie ma tutaj nikogo takiego. A zatem przysięga. Najpierw pan młody, niech powtarza za mną to, co ja. Ja, Morsiu, biorę sobie ciebie, biorę sobie ciebie i, i, i Violet za żonę.
Ja, Morsiu, biorę sobie ciebie, Violet, za żonę.
I ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
I ślubuję ci wierność, miłość i uczciwość małżeńską.
Oraz, że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Oraz, że cię nie opuszczę aż do śmierci. Przepraszamy, malutkie problemy.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący.
Trójcy jedyni i wszyscy święci.
W Trójce jedyny i wszyscy święci. Teraz niech powtarza panna młoda.
Ja, Violet, biorę sobie ciebie, Morsiu, za męża.
Ja, Violet, biorę sobie ciebie, Morsiu, za męża.
I ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
I ślubuję ci wierność, miłość i uczciwość małżeńską.
Oraz, że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Oraz, że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący.
W Trójce jedyni, my i wszyscy święci.
Trójce jedyny i wszyscy święci.
A zatem możecie się pocałować.
A teraz załóżcie sobie obrączki i całujcie się.